Serdecznie witam wszystkich w takie niedzielne popołudnie, a delikatnie popołudnie jest. Dziś zapraszam Was na film na budowę gołębnika. Troszeczkę o nim opowiem. Czekam na Wasze komentarze odnośnie właśnie gołębnika, jaki powinien być. Ja zaraz podejdę i troszeczkę opowiem. O, to się troszeczkę ta budowa przeciągła. No, w międzyczasie były tam powiedzmy delikatne takie przeszkody, ale powiedzmy, że idziemy ku dobremu. Z tej strony, tak jak widać, mamy wszystko poprzygotowane pod klapy. Tam u góry będą klapy, tutaj będą wojlery. Akurat są płyty przygotowane na ścianki działowe, ale to już w środku. No jeżeli chodzi o wojlery, no to <clears throat> tutaj mamy trzy boksy lotowe gołębi młodych. Tak one się, no tutaj jeszcze będą wrzucone poprzeczki między tymi skosami. Będą poprzeczki, gołębie będą na wojlery wychodzić tędy, wchodzić do gołębnika górą, zaraz pokażę. No i taką wojlerę mamy. Takie podwieszone wojlery są podzielone na trzy sekcje. W sumie w środku będą trzy boksy dzielone na drzwiami ażurowymi, ale też później przy kolejnym etapie przykryta wojlera jest poliwęglanem, takim centymetrowym. No i siatki, tak jak widać, są oczko 1,1,9 z drutem 1,9 oczko, a drut 1,4. No i jeżeli chodzi o wojlery i o siatkę, to dzisiejszym sponsorem jest firma Sitex, Eurositex. Ona częściowo zasponsorowała tutaj tą siatkę na wojlery. Ogólnie wojlery to jest tylko ta część tutaj. Bardzo fajna, jakościowa firma z Częstochowy, polecam. I tak jak mówiłem, siatka będzie właśnie na wojlerach. Przód, boki z poliwęglanu, góra z poliwęglanu, a przody będą po prostu tych wojler. No i one są tak jak trzy sekcje są podzielone, to jest największa sekcja, no i spód tak samo zasiatkowany. Fajna, twarda taka siatka. I zastanawiam się jeszcze nad tą stroną, żeby zasiatkować tą stronę, znaczy zasiatkować, dać poliwęglan, żeby po prostu już nie było takich przewiewów bezpośrednich. No i tutaj ta góra będzie cała siatkowana. Gołębie na oblot będą wylatywały, tu będą drzwi zrobione z przodu i gołębie wylatują na oblot przez wojlery, a wchodzą a wchodzą okienkami, tam będą klapy zrobione. Pokażę, sam już mam taką ideę na klapę, jaka będzie. Będą trzy takie same klapy, które będą zamykane cały czas i gołębie tylko będą latać, wchodzić. No tak jak w sumie dyscyplina, jak powiedzmy, no to tak mamy ze zbliżeniem. I tutaj będą no, klapy zamontowane 3 na 3, powiedzmy te drużyny, trzy drużyny lotowe. Gołębniczki, tak jak widać, będą takie. W sumie szerokość wojlery to są szerokość boksów. No tak mniej więcej one mają coś ponad metr w szerokości w środku. Na ścianie tam tylnej, tam tej całej, która jest zapełniona, ta pełna ściana, będą tylko spoczniki, takie typowo gołębi i takie drużyny, moim zdaniem nie więcej niż po 20 gołąbków, ale to już maksymalnie. I to będą te właśnie drużyny lotowe, no to będą właśnie w tych boksach, one będą, tak jak mówiłem, wylatywać na oblot, przez tutaj będzie taka klapa otwierana. Jeszcze się zastanawiam, czy nie po prostu nie zrobić jej trochę niższej, ale to, no, żeby do opanowania potrzebują aż takiej wielkiej. Powiedzmy, że ten limit to będzie tutaj ta klapa będzie się otwierała w dół, gołębie idą na oblot i wchodzą do swoich boksów. Co pokażę tak samo przy kolejnych odcinkach, jakie będą te klapy, bo powiedzmy już mam taki pomysł na zrobienie tej klapy, już nie chcę żadnych wylotów typu belgijskiego i tak dalej. Będą zwykłe klapy, które będą się zamykać i gołębie, a z tyłu będą założone właśnie te, nie wiem jak to się nazywa, szprychy, czy jak tam to się nazywają te, gdzie gołąb może wejść, a nie może wyjść już z powrotem. Tak, żeby gołębie wchodzą i po oblocie i siedzą w gołębniku, czekają na jedzenie. Gołębnik, tak jak widać, tak się prezentuje. Mamy i z tej strony, jak już po tej stronie znów będą wojlery, a może już w przyszłym tygodniu uda się zrobić, no to wojlera będzie się praktycznie zatrzymała od tego momentu i tu już będzie część rozpłodowa. No i tak jak tego, no tutaj mam drzwi, które akurat teraz wiatr się ruszył i je podnosi troszeczkę ten poliwęglan, tak samo poliwęglanem. Gołębie, tutaj będą dwie sekcje, gołębi rozpłodowych, które będą wychodzić na wojlerę, która tak samo, to są drzwi przesuwne, one się przesuwają. Tak było pomyślane, że to jest wiosna, lato, no i w gołębniku tak, na razie jeszcze, no jeszcze budowa. Ale drzwi przesuwne z jednej i z drugiej, tutaj będzie na tej wysokości będzie ściana, tak samo z drzwiami ażurowymi, która będą oddzielać gołębie. Wysokość podłogi to jest wszystko, to jest wysokością podłogi, ruszt będzie na tej wysokości i na tej wysokości ruszt plus 4 cm, no gdzieś tam są te porzucane, ale na tej wysokości, no i pod spodem będą szuflady jeździć, prawdopodobnie już będą w przyszłym tygodniu, jak, no w zależności jak z czasem. Powiedzmy, że to taka praca popołudniowa, a gołębie zimą będą wychodzić właśnie, te drzwi będą zamknięte, jak będą takie duże jakieś wilgocie i tak samo jak może mrozy, to może tak one tak bardzo nie doskwiera, jak wilgocie, no to te wtedy będą zasunięte, albo gołębie będą wychodzić właśnie przez te na wojlerę, przez te otwory, powiedzmy, że to będą tak zwane wyjścia zimowe, gdzie tak samo będzie regulowane, tutaj będą zamknięte na zasuwki poliwęglane. Tak jak mówię, tutaj na tej wysokości dotąd będzie wojlera. Wojlera będzie miała 4 metry do samego do rogu, 4 metry na 4 metry na 2 metry i na wysokość 2 metrów. No na wysokość tego, co tutaj jest, nie? Bo tu jest dół drzwi jest dołem, dół drzwi jest dołem właśnie wojlery. Tu będzie podłoga wojlery i tam będzie właśnie zamocowane, bo teraz podnosi trochę te drzwi, ale będą zamocowane te suwaki, żeby się drzwi po prostu przesuwały po tym, bo tak jak widać teraz podwiewa jest tego, no one tak no nie mają jeszcze tego prowadzenia. To będzie właśnie zrobione. No i tutaj cała wojlera zamknięta, dach cały z poliwęglanu, takiego centymetrowego, takie jak tam. Dokładnie. I ściana zachodnia będzie tak samo z poliwęglanu. Poliwęglan taki jednocentymetrowy. Tak jak mówię, ściana zachodnia z poliwęglanu, dach z poliwęglanu, a tutaj ta część południowa, no i wschodnia po prostu będzie zasiatkowana. No i wojlera będzie tak samo dzielona na pół, także będą rozpłód będzie w dwóch boksach, praktycznie na połowie gołębnika w dwóch boksach i no i żeby były przedzielone, po prostu te gołębie będą przedzielone, żeby miały tak 2 metry na 2 wojlerę, no i z wyjściem ewentualnym na zewnątrz przez drzwi, które będą już otwierały się z wojlery na zewnątrz, żeby można było wypuścić od czasu do czasu ten rozpłód, ale ogólnie rozpłód będzie nielatający, bo już w tym roku jastrząb już tutaj już na podwórku już złapał mi gołębia 2 dni temu i jednego samca brakuje z tych gołębi rozpłodowych, także gołębie rozpłodowe będą całkowicie nielatającymi, tak jak mówię, z małymi jakimiś tam od czasu do czasu wypuszczeniem, żeby tak przeprostowały skrzydła, a tak to gołębie będą po prostu te rozpłodowe będą zamknięte, no bo sytuacja no nie pozwala na gołębi tych, powiedzmy, takiego matecznika to nie ma możliwości. No i tutaj będziemy wchodzić do gołębnika, tutaj tą stroną, tu będą schodki, 3 schodki z tych podstopnicy z klaty WEMA i wchodzimy tutaj do gołębnika. To będzie ta część taka, powiedzmy, część techniczna. To na razie to tak jak widać, no jeszcze to ogólnie jest do zagospodarowania w całość. No i powiedzmy, że już od przyszłego tygodnia już będzie, no ale tak to mniej więcej się prezentuje. W jedną, w drugą stronę jest tutaj, tak jak mówiłem, no tak to wygląda. Pod spodu szuflady, tak jak na tej wysokości będą szuflady wysuwane na zewnątrz, tak żeby już nic tego. No i róż taki jak taki plastikowy będzie na chodniku założony. No i będą sobie te tutaj w tym miejscu będzie stała, tak żeby jak ktoś coś tam spadnie, czy coś takiego, no tutaj całe będzie zabudowane. Ta część podłoga będzie pełna. No, powiedzmy, żeby wyrównana, to będą dwie płyty takie, dwie płyty osiemnastki, no 36, ale a róż ma 4, tam 4 mm różnicy będzie na wysokości, no ale tak, żeby zlicować po prostu te podłogi. No i w każdą stronę będą drzwi przesuwne. Tutaj tą stroną, powiedzmy, prawą, czy tą południową stroną będzie po prostu czas, raczej miejsce, w którym się będzie przechodzić właśnie do kolejnych boksów. Także tak to mniej więcej wygląda. Ja uważam, że rozwiązania długo było myślane każde, jeżeli robi gołębnik, to powinien być właśnie przemyślany i tak pod każdym względem, zwłaszcza teraz, Gołębnik ma pełnić funkcję jako gołębnik, no i żeby jeszcze troszkę estetyki. Tak jak widać, taki gołębniczek. On ma 10 metrów na 2 metry, 40 centymetrów jest pod spodem, pod rusztem, żeby już te gołębie już tego kurzu i nie podbijały. Ogólnie już widać ten zarys tego gołębnika, jak już będzie. To jeszcze powstanie ta wojlera. Wczoraj akurat przywiozłem te płyty z poliwęglanu. No i powoli już tak trzeba będzie, już te gołębie będą, tak jak mówię, gołębnik będzie tego. No i pierwsze gołębie przejdą tutaj te młode, jeszcze zrobić klapy, no i podłogę tam w środku i pierwsze gołębie młode. Ci, co by chcieli, to zapraszam na film. Będzie kolejny odcinek tylko i wyłącznie z gołębiami młodymi, gdzie będą pokazane młode, jakie te kocury jeszcze są, te jesienne młode, które wychodzą spod mojej ręki i będą właśnie przenoszone tutaj. Pogoda jeszcze powiedzmy w miarę jest, także jest jeszcze chwila, no ale powiedzmy już jest bliżej niż dalej. No tak jak te płyty wczoraj były tutaj przyniesione, no zwykłe takie płyty, wiórówki, niektóre są laminowane, niektóre będą malowane tak samo, żeby też nie piły za bardzo wilgoci, no i żeby je ustabilizować, żeby po prostu żeby ich nie krzywiło w ten sposób. No i 19 płyty będą jako działówki, cele są wszystkie zrobione, będą tylko zrobione podłoga w sumie to ruszt, a no sufity i wentylacje, żeby były porobione. No tak powiedzmy, że tak to wygląda powiedzmy w całości. No jeszcze brakuje tej wojlery, tam jeszcze jednego otworu, który muszę wyciąć, będzie wycięty, no i klapy, pozakładać klapy, no to też chwilkę zajmie, zanim to wszystko. Co chciałem tego, no to wszystko wyszło spod mojej ręki albo wychodzi, tu heblowane, wszystko jest na miejscu. No wszystko robione jest na miejscu. No i te jak klapy będą zrobione, tak samo pokażę tym, co byli zainteresowani, bo tam brakuje tych właśnie drzwi ażurowych, takie szybkie, ci co by sobie chcieli sami zrobić takie drzwi ażurowe, bardzo dużo to pracy nie kosztuje. Pokażę, jak ja robię. Powiedzmy, że takie średnie drzwi kosztują około 100 zł, drzwi ażurowe do gołębnika plus koszty wysyłki i tak dalej. No to ja pokażę, ile czasu zajmuje zrobienie. To jest powiedzmy, że drzwi ażurowe, żeby zrobić, no to jest tak gdzieś 20 do pół godziny. O. I ma się już zrobione drzwi ażurowe. No tak ma maksymalnie Pół godziny zrobienie drzwi ażurowych, takich albo pełnych, albo półpełnych, bo tutaj na przykład jak będzie tutaj ta część ta gospodarcza, czy takie zaplecze, to gdzieś są drzwi wejściowe, no to właśnie w dwustronnie będą te drzwi pełne, a żeby już tam nic tam nie latało. I tak jak mówiłem, wszystkie drzwi na tym samym systemie przesuwu, jak jest teraz właśnie z tymi drzwiami z poliwęglanu, będą wszystkie takie same, takie fajne szyny, nawet no, taki fajny system do drzwi przesuwnych, bardzo fajny. I przede wszystkim, jeżeli robić gołębnik, to żeby był funkcjonalny, pierwsze, po drugie w miarę estetyczny, no i trwale to przemyśleć, tak jak to w sumie chwilkę mi to zajęło, żeby wymyślić tego, no ale tak powiedzmy, że tak jest zrobiony tak jak chciałem. O. Były za, każdy ma inne pomysły, moim zdaniem taka forma, tak jak dla mnie, to jest no, zbliżony do ideału ten gołębnik. Pewnie, że mogłyby być lepiej, mogłyby być jeszcze taśmy, no ale już będą cele jakie są, już są cele, tak jak mówiłem, zrobione, wszystko jest zrobione. No i jeszcze później jeszcze będzie wszystkie, cały gołębnik będzie doprowadzenie prądu. Prąd mam tutaj w tujach, także tylko się wpiąć i podłączyć oświetlenie tutaj do gołębnika. A tak to mniej więcej się prezentuje. Moim zdaniem nie najgorzej, później jak będzie uprzątnięcie, to trochę lepiej będzie wyglądało. No i te ścianki jak już powstaną. No i przede wszystkim, żeby był łatwy gołębnik, musi być łatwy do obsługi. No bo to wszystko raz zrobione, to później owocuje tym, że później w całej tej obsłudze już niepotrzebne jest tak dużo czasu, żeby to wszystko obsługiwać, sprzątać. Także taki był zamysł. W tym idziemy. No i gołębnik, tak jak widać, w całości jest na rurach podniesiony od praktycznie 50, tu jest w najniższym punkcie, to jest tutaj, to jest taki najniższy punkt, no jest tak gdzieś koło 30, tam trochę trawy jest, bo nie było czasu wykosić, ale później jak już będzie wykoszone, to tam już to, no i że przede wszystkim chodzi o gryzonie, żeby nic nie wychodziło do gołębnika, no bo to jest jednak problematyczne, a gołębnik jednak na ziemi No ja nie widzę. Gołębnik powinien być właśnie podwieszony wtedy raz, że ta wilgoć już nie ciągnie bezpośrednio z dołu. Ten efekt tej podłogi tak samo, który jest podwójny, w sumie tak jakby podwójny, no bo jest podłoga z desek, później jest szuflada i dopiero na wysokości 40 cm jest założony ruszt. Także 40 cm te gołębie już nie są w stanie podbić tego kurzu, wszystko fajnie tam odpada. No i ta szuflady jednak no to dają taki komfort obsługi. Już zupełnie innej. Ja no nie widzę pełnej podłogi i nie widzę, żeby niektórzy twierdzą, że no Boże, lepiej widać na pełnej podłodze, jak się gołębie zachowują. Ja uważam, że to wcale nie jest prawda. Jak się widać po gołębiu, że kał, to nawet na ruszcie można zobaczyć. Także taki filmik właśnie z gołębnikiem, jak to wygląda. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Jakbyście mieli jakieś sugestie, to śmiało. Otwarty jestem na propozycje, choć już, tak jak mówię, no to już teraz praktycznie temat już jest zamknięty, no bo no już wszystko już poszło w tym kierunku, że już raczej zmian nie będzie. Tutaj te klapy, tak jak mówiłem, no, chcę, żeby były zamykane takie. Gołębie przylatują, wchodzą do gołębnika przez klapy, klapa jest zamknięta i jest cały czas zamknięta, żeby no w sumie nic nie dało rady wejść. No i system tych, nie wiem jak to się nazywają tak fachowo, to niektórzy mówią kozaki, niektórzy te jakby to, no nie wiem jakie to słowo, jak się to nazywa, no tych prętów całych, które gołębie mogą tylko w jedną stronę otworzyć. Także takie będą założone pod każdym wejściem, żeby gołębie, jeszcze zastanawiałem się nad takimi wskokami tunelowymi, ale mi się wydaje, że ten na przykład to rozwiązanie też jest w miarę dobre, no bo chodzi o to, żeby gołębie już z powrotem nie dały rady wyjść. Wchodzą, czekają na jedzenie po oblocie i klapa służy im tylko jako wejście do środka. Także taki był zamysł i No tak jak mówię, takie skoki tunelowe są też fajnym rozwiązaniem, no ale to trzeba dopasować. Moim zdaniem będzie dobrze. Także przy następnym odcinku pokażę, jakie te klapy, też pokażę, jak zrobić takie no, samemu drzwi ażurowe. A drzwi ażurowe fajne, bo raz, że ta cyrkulacja jest cały czas w tym gołębniku, no ta powietrze tak cyrkuluje, daje takiej więcej takiej przestrzeni trochę, no i tego dopływu światła, powietrza jest równomiernie po całym gołębniku. Także przy kolejnym odcinku także zapraszam wszystkich zainteresowanych. Tak jak dziś też zapraszam na film z młodymi. Będzie film, jakie się udało uhodować gołębie młode. Teraz powiedzmy takie jesienne młode, jakie one wyszły, to są praktycznie gołębie wszystkie, które zostają już u mnie, a wyszły kocury. Niektóre są takie debeściaki, że no, dlatego chciałem też je pokazać. Jest tam sporo fajnych gołębi, także chętnych zapraszam. Ogólnie wszystkim życzę miłej, udanej niedzieli i trzymajcie się do następnego. Cześć.